Cześć wszystkim, Natalia Skibińska, Pasjo Human Microbiome. Witam serdecznie Panią doktor nauk medycznych Marię Bartoszewicz, Gdański Uniwersytet Medyczny.
Dzień dobry wszystkim.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o uchyłkach jelita grubego. Uchyłki jelita grubego to niewielkie uwypuklenia błony śluzowej o wyglądzie cienkościennych woreczków bądź kieszonek, w których może gromadzić się treść pokarmowa. Najczęściej występują one w esicy, czyli w odcinku poprzedzającym odbytnicę. Liczba uchyłków może wahać się od kilku do kilkudziesięciu i wyróżniamy uchyłki prawdziwe i nabyte. Pani Mario, proszę powiedzieć, jaka jest etiopatogeneza uchyłków jelita grubego?
Dla większości lekarzy to prosta sprawa. Dieta uboga w błonnik, z tego powodu zaparcia, w konsekwencji trudności z wypróżnieniem, wymagające dużej siły i w wyniku tego w słabszych miejscach okrężnicy czy odbytnicy mogą pojawić się właśnie takie kieszonki nazywane uchyłkami. Bardzo jest to schorzenie czy wada bardzo rozpowszechniona wśród ludzi. No, niektórzy uważają, że właściwie większość osób w wieku powyżej 70 lat ma te uchyłki. Na szczęście, podobnie jak w przypadku innej choroby jelit, hemoroidów, zdarza się, że po prostu nie odczuwamy żadnych objawów, że jest to choroba w zasadzie bezobjawowa. No niestety u niektórych pojawią się związane z tym objawy dość niepokojące, bardzo ostry ból brzucha na przykład i wymagające niekiedy też interwencji chirurgicznych.
Pani Mario, a jaka jest etiopatogeneza uchyłków?
Dla lekarzy, w większości lekarzy sprawa jest bardzo prosta. Zła dieta ubogoresztkowa, czyli brak tego odpowiedniej dawki błonnika, w wyniku tego zaparcia, skutkiem zaparć są trudności z wypróżnieniem, przykłada się do tego coraz więcej siły i w miejscach, gdzie jelito grube jest, ściany jelita grubego są nieco słabsze, tworzą się właśnie te uchyłki.
A jakie objawy towarzyszą właśnie uchyłkom?
Niepowikłane uchyłki mogą objawiać się pod ostrym bólem brzucha, zlokalizowanym w lewej dolnej części brzucha i co ciekawe, pacjent może wskazać miejsce tego bólu. Inne objawy nie są specyficzne.
Można zauważyć jakieś zmiany na przykład w obrazie krwi, ale trudno bezpośrednio to powiązać z chorobą uchyłkową, no ponieważ oczywiście mogą być to objawy także innych chorób.
Pani Mario, a jak wygląda rozpoznanie choroby uchyłkowej?
Diagnostyka obrazowa, czyli tomografia komputerowa, rezonans, ultrasonografia też, ale tutaj ta diagnoza będzie wymagała sporego doświadczenia osoby, która ocenia takie zdjęcia. Bardzo ciekawe, znaczy może nie ciekawe, ale bardzo często jest tak, że uchyłki rozpoznaje się przy okazji badania takiego właśnie obrazowego w kierunku innej choroby. Dlatego ta diagnostyka obrazowa, czy te badania, które wykonujemy profilaktycznie, są takie ważne, ponieważ owszem wykluczą poważniejsze choroby jak rak, jak choroby nowotworowe, ale też dadzą nam pojęcie o tym, czy w naszym organizmie rozwinęła się ta uchyłkowatość, czy nie.
A czy mogą w ogóle wystąpić jakieś powikłania właśnie uchyłków?
O, zdecydowanie, ponieważ ta choroba dotyczy jelita grubego, w którym znajdują się ogromne ilości bakterii. W związku z tym, jeżeli w takim uchyłku dojdzie do infekcji czy do stanu zapalnego, mogą dołączyć się do tych podstawowych objawów objawy bardziej dramatyczne. Ta choroba uchyłkowa, powikłana, bo o takiej już teraz mówimy, ma różne stopnie nasilenia. Mogą też łagodne objawy, aż do takich bardzo ciężkich, niekiedy wymagających wręcz resekcji pewnych fragmentów jelita poważnie zajętego przez infekcję czy stan zapalny.
Jak leczyć chorobę uchyłkową?
Jeżeli lekarz rozpozna powikłane zapalenie uchyłków czy infekcję tych uchyłków, ze względu na tę ogromną ilość bakterii znajdującą się w jelicie grubym, kuracja to przede wszystkim antybiotykoterapia i to skierowana przeciwko bakteriom beztlenowym i bakteriom gramujemnym, czyli między innymi enterobakteriaceae, czyli wszystkie Escherichia coli, Salmonella, Shigella, jeżeli w jelicie by się znajdowały. Niestety choroba uchyłkowa to jest choroba nieuleczalna, w związku z tym nie uzyskamy całkowitego wyleczenia. To jest choroba, która będzie powracać i w takiej sytuacji człowiek już niestety w dużym stopniu traci komfort życia, ponieważ będzie się obawiał tych powrotów choroby. Możemy sobie trochę pomóc tą dietą, chociaż nie ma jakichś szczególnych tutaj wskazań, czego nie jeść, a czego nie jeść. No oczywiście ta dieta bogatobłonnikowa na odpowiednim poziomie też, żeby go nie przekraczać, na pewno pomoże. Ale niestety trzeba się pogodzić z tym, że jest to choroba nieuleczalna.
A czy jeszcze oprócz zmiany diety Możemy jakoś zapobiegać?
No niestety nie ma tutaj, nie można podać jakichś konkretnych wskazań. No, jeżeli nie dopuścimy do przewlekłych zaparć, ograniczymy to parcie, które jest niezbędne do wydalenia takiego stolca zasuszonego w naszym organizmie, być może to zmniejszy prawdopodobieństwo wystąpienia uchyłków i potem infekcji tych uchyłków i poważnej choroby jelita grubego.
Pani Mario, bardzo dziękuję za rozmowę. Było mi niezmiernie miło.
Dziękuję również.
Wam również bardzo dziękuję i oczywiście zapraszam Was na naszą stronę internetową, jak i do naszych social mediów. Zostawcie komentarz, jeżeli oczywiście chcielibyście, aby to Wasza dolegliwość stała się tematem kolejnego odcinka, zostawcie taką informację w komentarzu. I jak stało się już naszą tradycją, trzymajcie się zdrowo!
Trzymajcie się zdrowo.